Włączyło się?
Włączyło.
Dzień dobry Państwu, niemagister Zarzycki. Proszę Państwa, ponieważ jutro mam proces, a w czasie procesu ważna jest zimna krew. No więc jak Państwo widzą, ja sobie tu krew oziębiam, dlatego że no będę w krzyżowym ogniu pytań, no będą jacyś być może fałszywi świadkowie, będą być może jacyś ludzie, którzy, którzy nie, nie mają piątej klepki, no na wszystko muszę być przygotowany, więc proszę Państwa, zimna krew to jest podstawa wygrania wszelkich procesów. Więc jak Państwo widzą, ja w tej chwili wypływam na Golejów. Tutaj pa, pani, pani jest tutaj z mężem i dzieckiem, więc nie może mnie filmować dłużej, więc może pani wyłączyć kamerkę, może pani włożyć tam do, do torby, a ja z Państwem żegnam się i jutro w czwartek o dziesiątej sala trzydzieści pięć, sąd Rejonowy w Staszowie, będzie proces o piątą klepkę. Przypuszczam, że to będzie proces równie sławny jak proces, powiedzmy, Sokratesa, no Chrystusa to nie, to tu nie, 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 nie przesadzajmy, ale było takich parę procesów, no. Procesy jakieś tam, zaraz były tych, yy, zaraz takich wiedźm, nie, czaro, o czarownic na przykład, prawda, no to też były sławne. Także no, może pani wyłączyć, ja płynę dalej.
Dobrze.
Pokażę Państwu urodę Staszowa i urodę tutaj tego pomostu. No, ma taką dziurę, zresztą nie, nie tylko w tym jednym miejscu, ale to już jest inna opowieść, ale w ogóle jesień jest piękna.